Jerzy Hącia, witam Was serdecznie. Od sześciu lat zajmuję się naturopatią i z tym związane różne techniki. Akurat w moim gabinecie uzupełniają się <clears throat> trzy takie techniki jak biorezonans, urządzenia Laszowskiego i suplementy. Tutaj akurat mogę powiedzieć, że bardzo skuteczny w moim akurat przypadku działa flawon. Ale po kolei. Biorezonans działa w ten sposób, że jesteśmy w stanie określić w organizmie, jakie patogeny, wirusy, bakterie, pasożyty, to wszystko, co nasz organizm zajmuje, na jakim jest poziomie. Czy akurat dane akurat patogeny nie, wy, nie wychodzą <clears throat> ponad to, co skutkiem jest tego, że nasz organizm zostaje osłabiony. Następną akurat uzupełniającą rolę ma tutaj energia skalarna, jest to oscylator M W O Laszowskiego, który umożliwia odbudowanie powłoki energetycznej komórki. Dzięki temu jesteśmy w stanie usuwać stany zapalne, jakieś stany bólowe, które prowadzą do tego, że możemy myśleć o czymś innym, a akurat miejsce znajduje się właśnie w tkance mięśniowej czy w tkance w ogóle <clears throat> danego narządu. Co jeszcze? Do tego jeszcze dochodzi flawon. Jest to akurat wspaniały, uzupełniający się dodatek, który energetyzuje komórkę od wewnątrz. Jest to akurat produkt biotransformacji, dzięki czemu uzyskujemy wielką energię podaną w sposób organiczny. Nasz organizm jest organiczny, dlatego tutaj w postaci żelu jemy, jest to jedzenie, które uzupełnia nasze wartości witamin, minerałów i wszystkiego, co jest potrzebne do tego, żeby <clears throat> właśnie organizm prawidłowo funkcjonował. Dlatego zachęcam Was do skorzystania z moich usług, dlatego że jest to moją pasją. Ciągle uczę się właśnie, <clears throat> wprowadzam nowe e, też techniki, które później pozwalają na to, że klienci są zadowoleni z tytułu tego, że ich odporność wzrasta, że usuwamy dzięki temu wszelkiego rodzaju szkodliwe działanie różnych zjawisk ubocznych, czy też różnych chorobowych, w których akurat dzisiaj jest trudno się odnaleźć. Dlatego zachęcam Was, no i odwiedźcie tą stronę. Będę tutaj starał się dodatkowo materiały uzupełniać, zaciekawa-, zaciekawić Was też e, tym, co akurat poznam w najbliższym czasie. Dlatego bardzo mi miło, że obejrzeliście ten krótki filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.